Cześć! Witajcie na kanale Dziennik Czytelnika. Dziś mam dla Was recenzję najnowszego thrillera psychologicznego autorstwa Kathryn Croft, Dziewczyna z pokoju numer dwanaście. Jeśli lubicie historie pełne napięcia, tajemnic i nieoczekiwanych zwrotów akcji, zostańcie ze mną do końca tego odcinka. Dziewczyna z pokoju numer dwanaście to opowieść o Hannah Chambers, właścicielce niewielkiej księgarni w Londynie. Hanna wiedzie spokojne życie z mężem Maxem i pięcioletnią córką Papi. Jednak ostatnio zauważa, że Max coraz częściej wraca do domu późno, jest drażliwy i zdystansowany. Jako usprawiedliwienie podaje stresującą sytuację w pracy po odejściu jednego z współpracowników. Pewnego dnia w wiadomościach pojawia się informacja o morderstwie młodej kobiety, Alice Hughes, w pobliskim hotelu River Walk. Początkowo Hanna nie zwraca na to większej uwagi, ale podczas porządkowania ubrań męża znajduje w jego kieszeni kartę do pokoju hotelowego, w którym znaleziono ciało Alice. Max twierdzi, że nigdy tam nie był, a kartę znalazł przypadkiem. Jednak Hanna zaczyna mieć wątpliwości i postanawia rozpocząć własne śledztwo, które prowadzi ją w świat pełen tajemnic i niebezpieczeństw. Książka jest napisana w narracji pierwszoosobowej z perspektywy Hanna, co pozwala czytelnikowi głęboko wejść w jej myśli i emocje. Autorka umiejętnie buduje napięcie, wprowadzając liczne zwroty akcji i zaskakujące rozwiązania fabularne. Porusza również kwestię zaufania w związku oraz wpływu tajemnic na życie codzienne. Dziewczyna z pokoju numer dwanaście to wciągający thriller psychologiczny, który trzyma w napięciu do samego końca. Kathryn Croft po raz kolejny udowadnia swoje mistrzostwo w kreowaniu intrygujących historii z głębokimi portretami psychologicznymi bohaterów. Jeśli szukacie książki, która nie pozwoli wam się oderwać, serdecznie polecam ten tytuł. Dajcie znać w komentarzach, czy mieliście już okazję przeczytać tę książkę i jakie są wasze wrażenia. Jeśli jeszcze nie posiadacie swojego egzemplarza, możecie go zakupić w atrakcyjnej cenie, korzystając z linka zamieszczonego w opisie filmu. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, aby być na bieżąco z kolejnymi recenzjami. Do zobaczenia w następnym odcinku.